Zimowy poranek w Warszawie był bezlitosny. Śnieg padał gęsto na szyby 40. piętra wieżowca przy ulicy Emilii Plater, gdzie mieściła się centrala Technovision Industries. Marcin Kowalski, 37-letni miliarder i założyciel firmy, nerwowo przechadzał się po swoim gabinecie, spoglądając co chwilę na zegarek Patek Philippe na nadgarstku. Gdzie oni są? Mruknął pod nosem, poprawiając krawat od Hermesa. Za 20 minut miał rozpocząć się najważniejszy biznesowy dzień w jego życiu. Spotkanie z delegacją Beijing Investment Group, która mogła zainwestować 500 milionów euro w jego technologiczną firmę. Sekretarka Agnieszka weszła do gabinetu z wyrazem niepokoju na twarzy. Panie Kowalski, mam złe wiadomości. Pani Liu Wei, nasza tłumaczka z chińskiego, została przewieziona do szpitala. Podobno zatrucie pokarmowe. Marcin poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Co? Ale za 15 minut są tu Chińczycy. Zadzwoń wszędzie, znajdź kogoś. Już próbowałam, sir. Wszystkie agencje tłumaczeniowe mówią, że potrzebują minimum 2 godzin na znalezienie specjalisty od chińskiego biznesowego. Próbowałam nawet ambasadę chińską, ale... Ale co? Marcin uderzył pięścią w mahoniowe biurko, rozlewając kawę na dokumenty kontraktowe. Jest piątek po południu. Wszyscy najlepsi tłumacze są już zajęci, a ci dostępni to głównie studenci bez doświadczenia w biznesie. W tym momencie do gabinetu wszedł elegancki mężczyzna w garniturze. Wiktor Chen, reprezentant Beijing Investment Group, który przyjechał wcześniej na wstępne rozmowy. Jego obecność oznaczała, że główna delegacja już dotarła do budynku. Dzień dobry, Marcin. Nasza grupa właśnie weszła do lobby. Mam nadzieję, że wszystko jest gotowe. Wiktor mówił po angielsku z lekkim akcentem, ale w jego głosie czaił się niepokój. Marcin przełknął ślinę. Wiktor, mamy mały problem techniczny z tłumaczeniem. Problem? Wiktor zmarszczył brów, a jego twarz stężała. Szef delegacji pan Wang mówi tylko po chińsku. To bardzo tradycyjny człowiek. Dla niego brak tłumacza to oznaka braku szacunku. Może zerwać rozmowy natychmiast. Pot wystąpił na czole Marcina mimo chłodu za oknem. 5 lat ciężkiej pracy, wszystkie jego oszczędności zainwestowane w rozwój technologii sztucznej inteligencji, zespół 30 najlepszych inżynierów w Europie Środkowej, wszystko mogło się rozpaść w ciągu kolejnych minut. Wiktor, daj mi 10 minut. Znajdę rozwiązanie, błagał Marcin, czując, jak pot ścieka mu po plecach. Marcin, rozumiem sytuację, ale pan Wang jest bardzo punktualny. Już teraz pyta, dlaczego nikt go nie wita w jego ojczystym języku. Myśli, że to celowa obraza. Agnieszka wróciła do gabinetu z kolejnymi złymi wiadomościami.
Panie Kowalski, Uniwersytet Warszawski może wysłać studenta za godzinę, ale to tylko drugi rok sinologii. Nie zna terminologii biznesowej. A co z Google Translate? Zapytał desperacko Marcin. Wiktor pokręcił głową. Pan Wang to stary szef największej firmy inwestycyjnej w Pekinie. Używanie aplikacji w jego obecności to jak splunięcie mu w twarz. Już raz zerwał negocjacje za 50 milionów dolarów, bo CEO niemieckiej firmy próbował użyć automatycznego tłumacza. W tym czasie na parterze budynku Samuel Johnson wycierał podłogę w głównym lobby. 43-letni mężczyzna z Nigerii, który przeniósł się do Polski 5 lat temu, spokojnie wykonywał swoją pracę, słuchając rozmów elegancko ubranych Chińczyków stojących przy recepcji. Rozumiał każde ich słowo. Samuel przyjechał do Warszawy z dyplomem w dziedzinie językoznawstwa z Uniwersytetu w Lagos, ale trudności z uznaniem wykształcenia i biurokratyczne przeszkody zmusiły go do przyjęcia pracy sprzątacza. Nikt w firmie nie wiedział, że oprócz języka angielskiego, Igbo, francuskiego i polskiego płynnie mówi również po chińsku. Efekt trzyletnich studiów w Pekinie na stypendium naukowym. Gdzie jest ten tłumacz? Usłyszał, jak jeden z Chińczyków mówi po mandaryńsku do kolegi. Pan Wang się niecierpliwi. Już dwa razy spytał, czy Polen szanują naszą kulturę. Może powinniśmy wyjść, odpowiedział drugi. W Berlinie czeka na nas inne spotkanie. Tamci przynajmniej szanują nasze tradycje. Samuel zatrzymał się na moment, mocniej ściskając mopa. Wiedział, że na górze panuje chaos. Widział już wcześniej takie sytuacje. Wielkie umowy przegrywane przez błahe szczegóły, a ludzie tracący lata pracy przez brak komunikacji. Starszy z Chińczyków, którego inni nazywali pan Wang, spojrzał na zegarek i powiedział coś ostrego do recepcjonistki po angielsku. Five more minutes, then we leave. Samuel widział desperację w oczach młodej recepcjonistki, która próbowała dzwonić na górę. Wiedział, że decyzja, którą podejmie w tej chwili, może zmienić nie tylko jego życie, ale i losy firmy zatrudniającej 300 osób. Odłożył mopa do wiadra i powoli podszedł do grupy Chińczyków. Samuel zbliżył się do grupy chińskich biznesmenów z bijącym sercem. Jego ciemna skóra kontrastowała z ich eleganckimi garniturami, a znoszona niebieska robocza koszula sprawiała, że wyglądał jak ktoś z zupełnie innego świata niż oni. Jednak gdy przemówił, jego słowa w doskonałym mandaryńskim zabrzmiały jak muzyka dla ich uszu. Dzień dobry, szanowni państwo. Widzę, że oczekują państwo na spotkanie. Czy mogę w czymś pomóc? Powiedział Samuel z lekkim uśmiechem, używając formalnej formy grzeczności zarezerwowanej dla starszych i szanowanych osób. Pan Wang podniósł wzrok znad telefonu, a jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. To była pierwsza osoba w tym budynku, która zwróciła się do niego w jego ojczystym języku.
Pozostali członkowie delegacji również zatrzymali swoje rozmowy, spoglądając na wysokiego, umięśnionego mężczyznę w roboczym ubraniu. Ty mówisz po chińsku? Zapytał pan Wang, nie kryjąc zaskoczenia. Tak, sir. Studiowałem w Pekinie przez 3 lata. Język chiński to jeden z moich głównych obszarów zainteresowań, odpowiedział Samuel z szacunkiem, używając tradycyjnej formy grzeczności. W tym momencie z windy wybiegła zapłakana Agnieszka. Podążając za nią szedł Marcin z Wiktorem. CEO Technovision wyglądał, jakby właśnie stracił wszystkie swoje pieniądze. Jego twarz była blada, a ręce drżały lekko. Panowie, bardzo przepraszam za opóźnienie, zaczął Marcin po angielsku, ale pan Wang podniósł rękę, przerywając mu. Kto to jest? Zapytał pan Wang po chińsku, wskazując na Samuela. Wiktor Chen tłumaczył. Pan Wang pyta, kim jest ten człowiek. Jest pod wrażeniem, że ktoś tutaj mówi po chińsku. Marcin spojrzał na Samuela z niedowierzaniem. Ty mówisz po chińsku? Tak, panie Kowalski. Skończyłem filologię chińską w Lagos, a potem studiowałem w Beijing Foreign Studies University, odpowiedział Samuel po polsku, a następnie zwrócił się do pana Wanga po chińsku. Jestem Samuel Johnson. Pracuję w tym budynku i słyszałem, że mają państwo problemy z komunikacją. Czy mogę pomóc? Pan Wang wymienił szybkie spojrzenia ze swoją delegacją. Jeden z młodszych członków grupy, pan Lee, szepnął. To sprzątacz, nie powinniśmy. Ale pan Wang uciszył go gestem. Przez 30 lat prowadzenia biznesu nauczył się, że szacunek i autentyczność są ważniejsze niż pozory. Ten młody człowiek był pierwszą osobą w tym budynku, która potraktowała ich z prawdziwą grzecznością kulturową. Młody człowieku, powiedział pan Wang po chińsku, jesteś pracownikiem tej firmy? Tak, sir. Pracuję tutaj od 3 lat jako członek zespołu utrzymania czystości. Ale moja praca nie definiuje moich umiejętności, odpowiedział Samuel z dumą. Marcin, który nie rozumiał ani słowa z tej wymiany, nerwowo spoglądał między Samuelem a chińską delegacją. Co się dzieje? O czym rozmawiacie? Samuel odwrócił się do swojego szefa. Panie Kowalski, pan Wang jest pod wrażeniem, że ktoś w firmie mówi po chińsku. Pyta, czy mógłbym pomóc w tłumaczeniu spotkania. Ty? Marcin nie mógł ukryć zaskoczenia. Ale ty sprzątasz biura, panie Kowalski, powiedział Samuel spokojnie. Mam magisterium z językoznawstwa i specjalizację w języku chińskim. Fakt, że pracuję jako sprzątacz, to kwestia okoliczności, nie braku kwalifikacji. Wiktor Chen, który słuchał tej wymiany, szybko przetłumaczył główne punkty panu Wangowi. Starszy Chińczyk skinął głową z aprobatą.
Pan Wang mówi, tłumaczył Wiktor, że jest pod wrażeniem pokory tego młodego człowieka. W Chinach bardzo szanujemy ludzi, którzy ciężko pracują niezależnie od pozycji. Chcę dać mu szansę. Marcin czuł, jak adrenalina pulsuje w jego żyłach. To była jego jedyna szansa. Samuel, czy mógłbyś nam pomóc? To najważniejsze spotkanie w historii firmy. Samuel spojrzał na swoją znoszoną koszulę roboczą, potem na eleganckich biznesmenów. Nie mam odpowiedniego ubioru. To nie problem, krzyknął Marcin. Mój zapasowy garnitur wisi w gabinecie. Agnieszka, biegnij po niego. Pan Wang obserwował tę scenę z rosnącym zainteresowaniem. Powiedział coś po chińsku, a Wiktor przetłumaczył. Pan Wang mówi, że ubranie nie czyni człowieka. Jest ciekaw, czy ten młody człowiek naprawdę rozumie niuanse biznesowego języka chińskiego. Samuel odwrócił się do pana Wanga i odpowiedział płynnie. Szanowny panie Wang, rozumiem pańskie wątpliwości. Język biznesu to nie tylko słowa, ale także kultura, szacunek i zrozumienie kontekstu. Jeśli pozwoli mi pan udowodnić swoje umiejętności, obiecuję, że nie zawiedę pańskiego zaufania. Pan Wang uśmiechnął się po raz pierwszy tego dnia. To była pierwsza osoba w Polsce, która użyła właściwej formy honoryfikacyjnej i zrozumiała znaczenie guanxi, relacji opartych na zaufaniu. Młody człowieku, powiedział pan Wang, jesteś bardzo ciekawy. Zgadzam się na próbę, ale pod jednym warunkiem. Samuel skinął głową. Słucham, sir. Chcę, żebyś pozostał w swojej roboczej koszuli. Prawdziwa wartość człowieka nie zależy od jego ubrania, a ja chcę zobaczyć, czy twoi rodacy rozumieją tę lekcję. Gdy Wiktor przetłumaczył te słowa, Marcin poczuł, jak jego światopogląd się zmienia. Przez lata patrzył na Samuela tylko jako na sprzątacza, nigdy nie zadając sobie trudu poznania jego prawdziwej historii. Samuel, powiedział Marcin, a w jego głosie pojawiło się coś, czego wcześniej tam nie było. Szacunek, czy pomożesz nam? Samuel spojrzał na zegarek. Jego żona Maria kończyła właśnie zmianę w szpitalu, gdzie pracowała jako pielęgniarka, a ich ośmioletni syn David czekał w domu na pomoc z lekcjami matematyki. Ale wiedział też, że ta chwila może zmienić wszystko. Nie tylko dla niego, ale dla wszystkich ludzi, którzy jak on zostali niedocenieni z powodu powierzchownych osądów. Tak, panie Kowalski, pomogę. Pan Wang skinął głową z aprobatą i powiedział coś do swojej delegacji. Wiktor tłumaczył. Pan Wang mówi, że już mu się ta firma podoba. Mówi, że organizacja, która ma takich ukrytych talentów, musi być bardzo interesująca.
Sala konferencyjna na 40. piętrze nigdy nie wyglądała bardziej imponująco. Marcin poprosił zespół o błyskawiczne przygotowanie prezentacji, podczas gdy Samuel przeszedł szybki briefing na temat najważniejszych aspektów technologii Technovision. W ciągu 15 minut sprzątacz przemienił się w kluczową postać najważniejszych negocjacji w historii firmy. Pan Wang usiadł na czele stołu, otoczony przez swoją czteroosobową delegację. Po jego prawej stronie siedział pan Li, główny analityk finansowy, a po lewej pani Chen, specjalistka od technologii. Wszyscy mieli przed sobą grube teczki z dokumentami i notatniki, gotowi do szczegółowej analizy każdego aspektu potencjalnej inwestycji. Samuel stanął między obiema stronami, wciąż w swojej niebieskiej roboczej koszuli, ale jego postawa była pełna pewności siebie. Marcin otworzył spotkanie po angielsku, ale zanim Wiktor zdążył zacząć tłumaczyć, Samuel już przekazywał jego słowa po chińsku z właściwą intonacją i formalnością. Szanowny panie Wang, szanowni członkowie delegacji, tłumaczył Samuel. Technovision Industries to więcej niż firma technologiczna. To miejsce, gdzie innowacja spotyka się z ludzką ambicją. Nasza sztuczna inteligencja może zrewolucjonizować sposób, w jaki banki analizują ryzyko kredytowe w całej Azji. Pan Wang słuchał uważnie, a potem zadał pierwsze pytanie. Czy pańska technologia jest kompatybilna z chińskimi systemami bankowymi? Nasze regulacje są bardzo specyficzne. Samuel przetłumaczył pytanie Marcinowi, który odpowiedział szczegółowo o adaptacyjności ich systemu. Ale gdy Samuel zaczął tłumaczyć odpowiedź na chiński, dodał coś od siebie. Pan Kowalski chce również podkreślić, że Technovision głęboko szanuje chińskie tradycje biznesowe i jest gotowe dostosować technologię do lokalnych potrzeb, zachowując pełen szacunek dla lokalnych przepisów. Pani Chen spojrzała zaskoczona. To bardzo mądre podejście. Większość zachodnich firm próbuje narzucić nam swoje rozwiązania. Marcin zauważył pozytywną reakcję, choć nie rozumiał szczegółów. O czym rozmawialiście? Pani Chen docenia nasze podejście do adaptacji technologii, wyjaśnił Samuel. Ale teraz nadchodzi trudniejsza część. Pan Wang chce poznać szczegóły techniczne. Przez następną godzinę Samuel wykonywał prawdziwą sztukę tłumaczenia. Nie tylko przekazywał słowa między językami, ale również tłumaczył kulturowe konteksty. Gdy Marcin mówił zbyt bezpośrednio, Samuel łagodził jego wypowiedzi, dodając odpowiednie formy grzecznościowe. Gdy Chińczycy zadawali pytania w sposób pośredni, Samuel wyjaśniał Marcinowi ukryte znaczenia. Nasza technologia może analizować milion transakcji w sekundę, mówił Marcin z dumą. Samuel tłumaczył, Szanowny panie Wang, nasze rozwiązanie jest na tyle zaawansowane, że może przeanalizować milion transakcji w sekundę. Ale oczywiście będziemy dostosowywać szybkość do potrzeb i preferencji naszych szanownych partnerów. Pan Lee pochylił się do przodu. To imponujące, ale jak zapewniacie bezpieczeństwo danych? W Chinach to priorytet numer jeden. Marcin zaczął techniczną odpowiedź o szyfrowaniu, ale Samuel przerwał mu delikatnie. Panie Kowalski, to pytanie o bezpieczeństwo, ale w kontekście chińskim oznacza to również zaufanie i długoterminową współpracę. Proszę podkreślić nasze zobowiązanie do ochrony ich interesów. Marcin zrozumiał natychmiast. Oczywiście. Bezpieczeństwo to fundament zaufania. Jesteśmy gotowi wdrożyć wszelkie dodatkowe zabezpieczenia, jakich będą wymagać nasi szanowani przyjaciele z Chin. Samuel uśmiechnął się i przetłumaczył, dodając: Pan Kowalski chce podkreślić, że Technovision traktuje bezpieczeństwo nie jako obowiązek, ale jako przejaw szacunku dla zaufania, którym obdarzają nas partnerzy. Pan Wang skinął głową z aprobatą. W jego oczach pojawiło się coś, co Wiktor Chen rozpoznał jako oznakę prawdziwego zainteresowania. Ale prawdziwy test nadszedł, gdy pan Wang zadał pytanie, które mogło wszystko zniszczyć. Dlaczego mielibyśmy inwestować w polską firmę zamiast w amerykańską czy niemiecką? Co sprawia, że jesteście wyjątkowi? W sali zapadła cisza. To było pytanie, które mogło zdecydować o wszystkim. Marcin poczuł, jak pot znów wystąpił na jego czole. Samuel przetłumaczył pytanie, ale zanim Marcin zdążył odpowiedzieć, Samuel powiedział cicho. Panie Kowalski, to nie jest pytanie o technologię. To pytanie o duszę firmy. Pan Wang chce poznać prawdziwą wartość Technovision. Marcin spojrzał na Samuela, potem na swoją elegancką salę konferencyjną, wreszcie na chińską delegację. Nagle zrozumiał, że przez cały ten czas patrzył na wszystko z niewłaściwej perspektywy. Samuel, powiedział Marcin powoli, powiedz panu Wangowi prawdę. Powiedz mu, że jeszcze godzinę temu byłem pewien, że najważniejsze w biznesie to tytuły i pozycje. Że gdybym wcześniej poświęcił czas na poznanie prawdziwych talentów w mojej firmie, może byłbym lepszym liderem. Samuel spojrzał na Marcina ze zdziwieniem, ale w jego oczach pojawiło się coś więcej – szacunek. Powiedz mu, kontynuował Marcin, że Technovision to nie tylko technologia. To miejsce, gdzie każdy człowiek ma wartość, niezależnie od tego, czy nosi garnitur, czy roboczy uniform. Że dzisiejsze spotkanie nauczyło mnie więcej o prawdziwym biznesie niż wszystkie moje dyplomy MBA. Samuel przetłumaczył te słowa z widocznym wzruszeniem w głosie. Gdy skończył, pan Wang siedział w milczeniu przez długą chwilę. Następnie starszy Chińczyk wstał, podszedł do Samuela i powiedział po chińsku: Młody człowieku, twoja firma ma bardzo mądrego lidera, ale co ważniejsze, ma ciebie.
Odwrócił się do Marcina i po raz pierwszy tego dnia przemówił po angielsku, z silnym akcentem, ale z wyraźną intencją. Mr. Kowalski, we invest in people, not just technology. Today we see both. Wiktor Chen miał łzy w oczach, tłumacząc: Pan Wang mówi, że Beijing Investment Group chce nie tylko zainwestować 500 milionów euro, ale też zaproponować dodatkową kwotę na program rozwoju pracowników. Samuel poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Marcin chwycił się krzesła, nie wierząc w to, co słyszy. Ale pan Wang jeszcze nie skończył. Zwrócił się bezpośrednio do Samuela po chińsku. Mam propozycję również dla ciebie, młody człowieku. Samuel stał nieruchomo, czując, jak serce bije mu w piersi niczym młot kowacza w kuźni. Pan Wang patrzył na niego z tym samym wyrazem, jakim starzy mistrzowie w Pekinie spoglądali na obiecujących uczniów. Młody człowieku, powiedział pan Wang po chińsku, a jego głos niósł powagę lat doświadczenia. Beijing Investment Group potrzebuje kogoś takiego jak ty. Kogoś, kto rozumie nie tylko język, ale także serce międzynarodowego biznesu. Chcielibyśmy zaoferować ci pozycję dyrektora do stosunków kulturowych w naszym warszawskim biurze. Samuel przetłumaczył propozycję, a w sali konferencyjnej zapanowała absolutna cisza. Marcin patrzył na mężczyznę, który jeszcze rano sprzątał jego biuro, a teraz otrzymywał ofertę pracy, o której większość ludzi mogła tylko marzyć. To niesamowite, wyszeptał Marcin. Samuel, to ogromna szansa. Ale Samuel nie odpowiedział od razu. Spojrzał przez okno na padający śnieg, myśląc o swojej żonie Marii, która właśnie kończyła 12-godzinną zmianę w szpitalu, i o synu Dawidzie, który czekał w domu na pomoc z zadaniem domowym z matematyki. Myślał o 3 latach, które spędził, myjąc podłogi i czyszcząc biura, podczas gdy jego dyplom kurczył się z każdym dniem. Pan Wang, powiedział Samuel po chińsku, jestem niezwykle zaszczycony pańską ofertą, ale mam jedną prośbę. Słucham, odpowiedział starszy Chińczyk. Jeśli miałbym przyjąć tę pozycję, chciałbym utworzyć program, który pomaga innym ludziom jak ja, wykształconym imigrantom, którzy nie mogą w pełni wykorzystać swoich umiejętności ze względu na bariery biurokratyczne lub uprzedzenia. Chciałbym, żeby Beijing Investment Group stało się przykładem dla innych firm. Pan Wang uśmiechnął się szeroko. To jest dokładnie to, czego oczekiwałem od ciebie. Człowiek, który myśli o innych nawet w chwili własnego triumfu, to człowiek godny zaufania. Wiktor Chen tłumaczył z entuzjazmem. Pan Wang nie tylko się zgadza, ale chce, żeby ten program stał się modelem dla wszystkich inwestycji Beijing Investment Group w Europie. Marcin wstał z krzesła, a w jego oczach pojawiło się coś, czego jego pracownicy nie widzieli od lat. Prawdziwa pokora.
Samuel, zanim podejmiesz decyzję, mam dla ciebie też propozycję. Samuel odwrócił się do swojego dotychczasowego szefa z zaciekawieniem. Chciałbym zaoferować ci pozycję wiceprezesa do rozwoju międzynarodowego w Technovision, ale to nie wszystko. Marcin odetchnął głęboko. Chciałbym, żebyś pomógł mi przebudować całą firmę. Żebyśmy razem stworzyli miejsce, gdzie prawdziwe talenty są doceniane, niezależnie od tego, skąd pochodzą czy jak wyglądają. Pani Chen, która do tej pory milczała, powiedziała coś po chińsku. Wiktor przetłumaczył. Pani Chen sugeruje, żeby Samuel mógł pracować dla obu firm, być łącznikiem między Technovision a Beijing Investment Group. To byłoby precedensowe rozwiązanie. Pan Wang skinął głową z aprobatą. Mądra kobieta. Samuel, czy byłbyś zainteresowany taką współpracą? Mógłbyś budować mosty między kulturami. Samuel poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Przez lata czuł się niewidzialny, niedoceniony, schowany za mopem i wiadrem, a teraz w ciągu kilku godzin stał się kluczowym graczem w wielomilionowej umowie. Tak, powiedział wreszcie, a jego głos drżał z emocji. Ale pod jednym warunkiem. Jakim? Zapytał Marcin. Jutro rano chcę wrócić do tej sali w mojej roboczej koszuli i poprowadzić pierwsze spotkanie zespołu jako równy wśród równych. Chcę, żeby wszyscy w firmie zrozumieli, że szacunek nie zależy od ubrania czy stanowiska. Pan Wang zaczął klaskać, a za nim cała chińska delegacja. Teraz już wiem, dlaczego Beijing Investment Group dokonało właściwego wyboru, powiedział po angielsku. 3 godziny później, gdy wszystkie dokumenty były podpisane, a chińska delegacja udała się do hotelu Bristol na kolację, Samuel w końcu mógł zadzwonić do żony. Maria, to ja. Słuchaj, musisz usiąść. Co się stało? Czy wszystko w porządku? W głosie Marii słychać było zmęczenie po trudnej zmianie, ale także natychmiastowy niepokój o męża. Wszystko jest więcej niż w porządku. Pamiętasz, jak mówiłaś, że pewnego dnia świat zobaczy, kim naprawdę jestem? Samuel, o czym mówisz? Dziś ten dzień nadszedł. I to w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałem. 2 miesiące później, w tej samej sali konferencyjnej, odbywało się spotkanie inauguracyjne programu Mostów Kulturowych, inicjatywy, która zmieniła sposób, w jaki dziesiątki firm w Warszawie postrzegały różnorodność talentów. Samuel, teraz w eleganckim garniturze, ale z tą samą niebieską roboczą koszulą pod marynarką, witał pierwszą grupę wykształconych imigrantów, którzy otrzymali szansę wykorzystania swoich prawdziwych umiejętności.
Pan Wang, który przyleciał specjalnie na tę okazję, powiedział do zgromadzonych: Biznes to nie tylko cyfry w bilansie. To ludzie, ich marzenia i ich potencjał. Samuel Johnson nauczył nas wszystkich, że największe skarby często ukrywają się w najmniej oczekiwanych miejscach. Marcin, który przez te 2 miesiące całkowicie zmienił swoją filozofię zarządzania, dodał: Technovision to już nie tylko firma technologiczna. To społeczność, gdzie każdy głos ma znaczenie. A wszystko zaczęło się od człowieka z mopem, który miał odwagę przemówić. Samuel spojrzał na zebraną grupę ludzi, inżynierów z Syrii pracujących jako kelnerzy, lekarzy z Ukrainy zatrudnionych w magazynach, nauczycieli z różnych krajów Afryki zmuszonych do pracy fizycznej. W ich oczach widział tę samą nadzieję, którą sam kiedyś nosił w sercu. Szanowni Państwo, powiedział Samuel, zaczynając po polsku, potem kontynuując po angielsku, francusku i chińsku. Dziś rozpoczynamy coś więcej niż program zatrudnienia. Dziś zaczynamy rewolucję szacunku, gdzie wartość człowieka nie jest określana przez jego aktualną pracę, ale przez jego potencjał, marzenia i determinację. Za oknem przestał padać śnieg, a zimowe słońce oświetliło Warszawę złotym blaskiem. Samuel pomyślał o tym, jak jedno zdanie wypowiedziane po chińsku zmieniło nie tylko jego życie, ale życie setek innych ludzi. Czasem największe zmiany zaczynają się od najmniejszych gestów, od odwagi, by podejść do grupy nieznajomych i powiedzieć: czy mogę pomóc? W końcu Maria i Dawid siedzieli w pierwszym rzędzie, patrząc z dumą na męża i ojca, który udowodnił, że prawdziwa wartość człowieka nie ma nic wspólnego z tym, czy trzyma w ręku mopa czy pióro.